Jak najbardziej, tak, jak najbardziej. Jeśli ktoś chciałby zorganizować swoją e, wystawę, e, całkiem niedawno mieliśmy kolektywną wystawę. Kilka osób właśnie nawet z drugiego roku e, zorganizowało się i zrobili swoją wystawę od początku do końca tak naprawdę.
Mhm.
Tak, dokładnie.
Bez, tak.
Tak naprawdę staramy się systematycznie tam prowadzić różne wystawy i wernisaże, spotkania, wszelkiego rodzaju działania artystyczne i nie tylko. I tak naprawdę dzięki właśnie naszym sponsorom i partnerom, których cały czas oczywiście szukamy i dzięki O N T V, nie ukrywam, jesteśmy w stanie to robić i, i no naprawdę jest, jest fajnie, nie ukrywam. A co do prac, to e, oczywiście to są prace studentów edukacji artystycznej na Politechnice, ale no staramy się mimo wszystko trzymać jakiś tam poziom. No nie, tak naprawdę wszystkie prace są, no praktycznie większość prac jest naprawdę dobrych i, i wystawiamy tak naprawdę większość z nich, no ale jednak jako galeria staramy się no, pokazywać nasze najlepsze dokonania i w tym być mocni.
Tak, wiadomo, że każdy chce się pokazać z jak najlepszej strony, prawda?
Jasne. Mhm. No to właśnie my się w tym momencie pokazujemy z naszej najlepszej strony. Powróciliśmy już do studia. Co wy z tego macie, że prowadzicie taką e, galerię? Bo rozumiem, dwa wykłady tygodniowo, no to macie trochę czasu na prowadzenie takiej galerii, ale czy tylko jakaś taka pasja, czy coś jeszcze w tym wszystkim jest?
Tak. No na pewno nie jest nudno. <laughs>
Nie jest nudno i przede wszystkim no, realizacja pasji y, to na pewno. Możemy pokazać się jako y, wchodzący artyści na rynek, y, możemy pokazać swoje umiejętności, możemy pokazać się przyszłym pracodawcom, możemy pokazać przyszłym studentom, co tak naprawdę robimy na tej uczelni, na tym kierunku.
Tak.
I ja widzę same korzyści.
Ale wydaje mi się, że... Dokładnie, ale wydaje mi się, że tutaj jest tak naprawdę klucz całej sprawy, ponieważ no, jeżeli zajmujemy się sztuką, tak, sztuką w szerokim tego pojęcia znaczeniu, to e, chodzi o to, żebyśmy my z tą reklamą, czymkolwiek tworzymy, wychodzili do ludzi i, i wchodzili w tą interakcję z, z innymi. I tu jest tak naprawdę sedno sprawy, więc Galeria Drewutnia nam daje te właśnie możliwości, że, że te wszystkie nasze działania na Wydziale Politechniki mają sens. Więc dopiero tam tak naprawdę dochodzi do sedna sprawy, więc wydaje mi się, że no, galeria sama w sobie jest no, tak naprawdę jakimś tam spełnieniem naszych marzeń, więc no, to jak najbardziej ma sens i ręce i nogi.
Jasne.
To, co tworzymy na uczelni, to pokazujemy i później właśnie jest no, to całe nasze, nasze sedno sprawy.
Budzi to zainteresowanie na pewno.
Beata, powiedziałaś, wychodzimy do ludzi. Rzeczywiście dzisiaj też wychodzicie do ludzi.
Tak. <laughs> Jak najbardziej.
I co to jest tak naprawdę? Co tutaj przyniosłyście ze sobą do naszego studia? Podobno to miały być rzeczy, które tak naprawdę trudno wykorzystać.
Ym, tak, to na pewno.
Trudno zastosować.
To jest bardzo trudne, ponieważ to, to są w większości przedmioty, które um, budzą nasze zaufanie takim niepozornym wyglądem, a w rzeczywistości tak naprawdę przeczą pierwotnemu przeznaczeniu, jak na przykład właśnie mamy tutaj um, but.
Mhm.
Um, but.
Ale tu go złapałeś. Ja próbowałem go wielokrotnie podnosić, za każdym
<laughs>
Właśnie już się bałam o
razem mi kuło.
Tak, studia naprawdę przygotowują nas do różnych tutaj działań
ciebie, okej. <laughs>
Jasne.
i szpilka, tak, mamy szpilkę i bądź co bądź widzimy obcas, ale jest to szpilka ze szpilek, czyli już zabawa tak naprawdę słowna, zabawa tak naprawdę z przedmiotem i, nie, i jest to też zabawa z materiałem, ponieważ mamy do czynienia z butem, który jest wykonany właśnie z takich e, dosłownych szpilek, a co za tym idzie, poza tym tak naprawdę e, tego butu dosłownie nie da się założyć, czyli mamy, widzimy but, fajnie, ładny, no ale nie spełnia on pierwotnej tak naprawdę funkcji, stąd jest taki bardzo no, zabawny i fajnie, że wygląda, ale jest taki mm, bardzo ironiczny, nie wiem, jest super.
Mhm. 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 Ciężki. A to też taka, wydaje mi się, metafora bólu i cierpienia, bo kobiety <laughs> wyglądają w szpilkach, ale to boli.
<laughs> To prawda, tak, to jest kolejne tak naprawdę pole, w którym...
Ja myślę, że w tym przypadku akurat tylko nawiązanie do nazwy miało tutaj <laughs> miejsce.
Tak, ale to jest właśnie tak, tak bardzo, no jest to tak zaskakujący przedmiot, że na wielu polach, jak sam widzisz, po prostu wchodzi i, i zastanawia, i intryguje, więc no jest naprawdę bardzo zabawny.
Jasne. Mamy coś dla pani, mamy też coś dla panów.
Tak.
Oj tak, tu mamy.
Tak.
Zaprezentuję może.
Mhm.
To jest nasz półbut, tak? Czyli znowuż mamy tą zabawę słowną i wygląda naprawdę profesjonalnie, fajny but ze skóry.
Tak. Jasne.
Wygląda naprawdę świetnie, a co po głębszym przyjrzeniu mamy półbut, dosłownie dwa półbuty i no i znowuż tak, nie jesteśmy w stanie ich użyć i wykorzystać w tej pierwotnej funkcji, więc a naprawdę ciekawa, ciekawa sprawa.
Mhm. Myśląc o panach, bardziej miałem na myśli piłkę, bo w takich butach to ja się rzadko pokazuję, bo one są niewygodne. Jeden ślub wystarczy na całe życie.
To prawda?
A piłka?
Um.
Piłka z założenia jest piłką okrągłą, jednak w tym przypadku jest po prostu cubem, więc...
Tak, a dodam właśnie z ciekawości, że tak naprawdę nasze zajęcia na uczelni właśnie nie polegają tylko na zaprojektowaniu tego fajnego pomysłu, tak?
<laughs>
Nie, nie kończy się na wymyśleniu czegoś fajnego, ale my to ręcznie realizujemy i tak naprawdę przechodzimy, e, e, bawimy się od, od, od samego, samej idei po samo wykonanie i tak naprawdę te szpilki z pewnością zostały wykonane przez autora ręcznie, co się wiąże tak.
Tak. Mhm.
na pewno z, z ciężką pracą, ale za to bardzo fajnym efektem. Tak samo ta piłka była na pewno szyta przez tą daną studentkę czy studenta, więc to wszystko jest tu naprawdę ręcznie wykonywane.
Ale czy ja dobrze zrozumiałem, te szpilki to też sama zrobiła ta osoba?
Tak, znaczy...
Tak, ja osobiście znam autorkę, więc mogę potwierdzić, że tak, sama to wszystko wykonywała tutaj.
Dokładnie. Czy to na przykład było szyte wszystko, prawda? Więc nasze, nasze działania nie kończą się tylko właśnie za murami uczelni, ale także musimy dotknąć trochę pracy szewca czy, czy, czy innych tak naprawdę warsztatów artystycznych, więc no...
Jasne. Przyniosłyście jeszcze dzisiaj do nas krzesło, na którym nie można usiąść, poduszkę, na której nie można się wyspać.
Dokładnie.
Taka dobra na poranek, prawda?
Bardzo. Właśnie, żeby wstać rano i, i pójść do pracy, jak najbardziej.
Mhm.
No. Są to zabawne tak. przedmioty i, i bardzo ciekawe. To jest właśnie taka, taka zabawa z, z, z pomysłem, a także z realizacją finalną również, więc...
Tak.
Jasne. Działacie już kilka miesięcy z Drewutnią. Jak to wygląda w tym momencie? Czy jakieś propozycje, na przykład chociażby pracodawcy pojawiły się, właśnie ktoś był, zobaczył i mówi, ja go chcę w swojej firmie.
No nie ukrywam, że tak było.
Mhm.
<laughs> Oczywiście tak było, bo przychodzą nie tylko osoby z ulicy, ale także z naszego środowiska i no jak najbardziej jakieś tam wspólne działania i plany mamy na przyszłość, bo, bo naprawdę galeria ma potencjał. Tutaj nie ma wątpliwości. Jeszcze my, studenci, to no nie, na pewno jakieś działania już na tak będą w przyszłości na pewno.
Mhm. A w przerwie pomiędzy wernisażami, pomiędzy wystawami, co się dzieje w galerii?
E, Często organizujemy jakieś warsztaty, e, planujemy także wyświetlać jakieś filmy. E, W tej chwili jeszcze nie udało nam się zrealizować wyświetlania filmów, ale w najbliższym czasie myślę, że w wakacje szczególnie zaczniemy,
Mhm.
Tak.
zaczniemy trochę prężniej e, działać e, dla ludzi z zewnątrz. No wiadomo, więcej czasu, prawda?
Warto dodać, że właśnie te nasze warsztaty w większości są bezpłatne i co ciekawe, no nie są to tylko warsztaty dla nas, bo oczywiście każdy z nas jakby próbuje zaprezentować jakąś swoją mocną stronę, ale są to warsztaty przeznaczone dla wszystkich.
Mhm.
Od powiedzmy jakichś tam dzieci, które chciałyby przyjść się czysto pobawić, aż po dorosłych, a nawet studentów innych, tak naprawdę dla każdego. Bo my nie chcemy, tak jak mówię, siedzieć tylko za murami uczelni, ale właśnie wchodzić w tą interakcję z innymi, stąd te nasze warsztaty są przeznaczone dla wszystkich i w większości bezpłatne, więc no o to nam prawda chodzi, żebyśmy my za tymi murami no siedzieli jakiś czas, ale prawda później bądź co bądź wychodzili do ludzi z tym, więc
Mhm. Czyli poza tak. murami Drewutni jeszcze coś organizujecie?
murami uczelni, drewutni.
Murami uczelni, murami Drewutni, jasne.
Tak, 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 tak.
Dokładnie, dokładnie tak.
No. Tak, na swoim koncie może jeszcze dodam, mamy e, warsztaty na przykład z szycia notesów, e, z
Mus- mhm.
Tak.
fotografii żywych obrazów.
Dokładnie. Już teraz możemy tak naprawdę zaprosić na e, przyszłotygodniowy wernisaż w środę o godzinie dwudziestej, wystawa grafiki naszych studentów i nie tylko, więc serdecznie zapraszam.
Tak. Tak. E, Będą temu towarzyszyły warsztaty dekupażu.
Tak.
Mhm.
Tak naprawdę non-stop się coś dzieje i najlepiej śledzić nas na fanpage'u na Facebooku, tam są wszystkie aktualne informacje, relacje, aktualności, wszystko co można sobie wymyśleć i tam wszystko się znajduje i jak, tak jak mówię, zapraszam w przyszłą środę. Kolejna już wystawa w Galerii Drewutni.
Okej. Godzina dwudziesta.
Tak, dokładnie.
Jasne. E, bardzo dziękuję za tę informację. E, naszymi gośćmi była po pierwsze Anna Franke i Beata Litke. Bardzo dziękuję
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
dziewczyny za informację.
Dziękujemy.
Drodzy Państwo, polecamy Galerię Drewutnię.
Dziękujemy.
Za dzisiejszy program bardzo Państwu dziękuję. Sponsorem chyba tego programu na samym końcu okazało się słowo rzetelność, ale my też jesteśmy rzetelni, drodzy Państwo, i widzimy się z Państwem już za kilkadziesiąt godzin w poniedziałek o godzinie dziewiątej. Do zobaczenia.
Sponsorem programu był Dekokultur. Sponsorem programu był Kupiec Poznański.